Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Cuda każdego dnia.
Dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia twoje życie.
Uraza grzechem.
Dzień dobry. Od kilku dni mówimy o urazie, trudnej i złożonej emocji, która jeśli nie jest wyczyszczona, z czasem potrafi przejąć kontrolę nad naszym życiem.
Może właśnie to twoja sytuacja. Biblia już na samym początku mówi o tym, jak poważny może to być problem i zachęca do czujności. Pamiętasz historię Kaina i Abla? Kain rozzłościł się na Boga, bo ten nie przyjął jego ofiary i na swojego brata Abla, zazdroszcząc mu jego powodzenia.
Bóg dał mu wtedy jasne wskazówki, co powinien zrobić ze swoim gniewem. Czemu się gniewasz i czemu zasępiło się twoje oblicze? Wszak byłoby pogodne, gdybyś czynił dobrze, a jeśli nie będziesz czynił dobrze, u drzwi czyha grzech. Kusi cię, lecz ty masz nad nim panować. Księga Rodzaju, rozdział czwarty, wersety szósty i siódmy.
Kain nie zapanował i skończyło się tragicznie. Opanowanie jest owocem Ducha Świętego w tobie. Zobacz List do Galatów, rozdział piąty, wersety dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci.
Zaproś Boga do swojego życia i oprzyj się na Jego działaniu. Możesz na Nim polegać. Dla Boga gorycz i zgorzknienie nie są obojętne. Nazywa je wprost grzechem.
Dlaczego? Bo ten grzech powoduje, że nie potrafisz chwalić Boga i kochać innych. Przestajesz ufać, że On potrafi się o ciebie zatroszczyć. Co więcej, z czasem zaczynasz nie dostrzegać Bożej łaski. Pojawiają się złe myśli o Bogu, jak On mnie nie kocha, nie słyszy moich modlitw. O innych, nikt nie rozumie, przez co przechodzę. Inni mają lepiej. Ja jestem poszkodowany.
Jezus bardzo uczulał swoich uczniów na to, by zawsze w takiej sytuacji przyjrzeć się najpierw sobie. A czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Ewangelia według Mateusza, rozdział siódmy, werset trzeci.
Trudno ci to przyznać? Proś Boga o pomoc. Jeśli będziesz modlić się tą modlitwą z Psalmu sto pięćdziesiątego pierwszego z pełną otwartością i szczerością przed Bogiem, to Duch Święty z pewnością da ci szerszą perspektywę na problem.
Zachęcam cię dzisiaj. Przynieś to, co pokazał ci Duch Święty przed tron Boga i przyjmij z Jego rąk oczyszczenie.
Obmyj mnie zupełnie z winy mojej i oczyść mnie z grzechu mego.
Pokrop mnie hyzopem, a będę oczyszczony. Obmyj mnie, a ponad śnieg bielszy się stanę. Daj, bym usłyszał radość i wesele. Niech się rozradują kości, które skruszyłeś. Psalm sto pięćdziesiąty pierwszy, wersety czwarty do dziesiątego.
Opracował Andrzej Til i Bogusia Król.
Dziękuję, że jesteś.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Zainteresował Cię ten film? Daj łapkę w górę, kliknij suba i włącz dzwoneczek, aby otrzymać przypomnienie o kolejnych nowościach. Masz swoje zdanie na temat poruszony w dzisiejszym filmie? Podziel się nim w komentarzu.